Cześć, siemaneczko widzowie. Przyszłoby coś nagrać, co nie? No to coś się by... myślę, że nagramy. To ja co tam wyszło, co tam plany jakie, jak to wygląda. No to tutaj tak. Oczywiście wywaliłem niedawno obornik. To jest ta samica, która była płochliwa, a samca nie. Na razie wywiozłem do y, taty, żeby tam był w hodowli. Więc tutaj na razie ona jest, na tym miejscu. Sobie tutaj zajada się. Tak to wygląda u niej. Tak sobie tutaj będzie jadła. Oczywiście u nas rano jak szedłem na autobus było minus szesnaście, odczuwała na minus dwadzieścia, a teraz jest nie, minus siedem, a woda o, pozamarzane wszystko, więc słabo. No, jesteśmy obok drugiej klatki, tu się nic nie zmieniło praktycznie. Tu się takie o rękawiczki kupiłem na motor, będą mi na tak w ogóle, żeby sobie pochodzić, żeby nie było zimno. Do królików ich nie używam w ogóle. Jedynie, żeby im dać jeść. No, tutaj też wywaliłem. Tu będą oddzielane za niedługo. Tak one wyglądają. Tak one wyglądają mniej więcej. Nie wiem, czy na ostatnim odcinku było, bo jednego sprzedałem panu z niedaleka. W takiej właśnie kolorze. To są ogólnie wszystkie samice. Jedną sobie zostawię na pewno. Do rozmnożenia chyba tą. Tą. Żeby jeździć wim. Tutaj woda zamarznięta, czy jak? Nie. Tu, tu jest w ogóle. O. Czy? Nie mogę tego wdusić. Jest lipa. Jak ma być tak do marca, do lutego, no to lipa, powiem wam. Gdzie lipa.
Trzeba jeszcze też dać im Uniemycia, Blinfielda. No. Ona miała już rok, będzie miała rok teraz i, i dwa miesiące. Coś się boi, nie wiem. Może przez to, że pies tu szczeka. Niedaleko, bo też w nocy cały czas szczekał. No, więc słabo to szczekałem. My za chwilę im damy jedzonko. Paszy. No. Damy im jedzonka. To wyciągnij to zaraz. Kurde. Dobra, ogarnąłem tu. Myślę, że jej wystarczy. Na noc, albo damy jeszcze trochę. Ogólnie będę szczepił w najbliższym czasie na maksymatozę i pomór. No poczekajcie, tylko sobie zamknę i ogarnę. Więc lecimy. Pełna szufelka. Lecimy. Kurde, otworzyć to teraz. Czekajcie. Dajemy tym małym szaleńcom. Do pełna niech mają. Czekajcie, chyba za dużo tym. Kurwa jebana. Dobra, kontynuując, i tak mi telefon spadł, więc się wkurzyłem. No, im tutaj daliśmy. No, chyba są nawet najedzone.
O, walinki dostaję. Powoli. No i teraz ogłoszenie parafialne. <laughs> Jeżeli byście chcieli filmiki. Nie wiem, teraz kolejny filmik może nagram, jak będzie co najmniej osiem subskrypcji, to wtedy nagram jakiś nowy filmik. To nie wiem. Wtedy nagram, ile wam to zajmie, to ten nowy filmik leci. Łapki tam, nie wiem, z dziesięć, to będzie super. Tam pokomentujcie trochę, co sądzicie. Czy pomór się szczepi w zimę, czy można i jaką rasę byście zaproponowali i co byście chcieli zmienić na przykład w mojej hodowli, co wam się na przykład nie podoba. Więc trzymajcie się, zdrowia, no i na razienko.